Hi, honey, I'm home.
Kochanie, już jestem.
Did you see it?
Oglądałeś?
What did you think?
Co o tym myślisz?
You were going to make everything clear in your speech.
Miałaś przekazać czytelny komunikat.
Let me know exactly how you feel, where your loyalties lie.
Powiedzieć, co czujesz, wobec kogo jesteś lojalna. Tak.
Yes.
Did you mean everything?
Mówiłaś to wszystko poważnie?
Did you mean everything you said
Naprawdę myślisz to, co powiedziałaś?
in that speech?
Every last word.
Naprawdę.
How could you do this?
Jak mogłaś?
How could you betray me like this?
Jak mogłaś mnie zdradzić?
You think I betrayed you?
Myślisz, że cię zdradziłam?
Ridge, maybe you didn't understand what I
Może nie zrozumiałeś tego, co
No, I heard you,
said.
powiedziałam.
Brooke.
Słyszałem, co mówiłaś, Brooke.
I got your message loud and clear.
Twój przekaz był jasny.
What did I do wrong?
Co złego zrobiłam?
Oh, you have to ask?
Jeszcze pytasz?
Yes, I do.
Tak.
Because I don't think I need to apologize for saying warm, wonderful things about somebody that I love.
Chyba nie muszę przepraszać za ciepłe słowa pod adresem człowieka, którego kocham.
I meant every word.
Mówiłam szczerze.
I asked for your support, Brooke.
Prosiłem cię o wsparcie.
I really thought I could count on you.
Myślałem, że mogę na ciebie liczyć. Wszyscy pytają, dlaczego to Rick rządzi firmą, nie ja.
Everybody tuned in to find out why I wasn't running the company, why Rick was.
Eric addressed that.
To decyzja Eryka.
No, he announced it, but he didn't tell exactly what happened.
Ogłosił ją, ale nie powiedział, że Rick podstępem wywindował się na szczyt.
How Rick parlayed his accident into a nice seat at the top.
Ridge, I spoke from the heart.
Mówiłam z głębi serca.
I wanted to make my feelings very clear to you.
Chciałam wyrazić swoje prawdziwe uczucia.
And then I spoke about the leadership and the future of the company.
Potem mówiłam o przyszłości firmy.
<sighs> I don't know what more you expected.
Nie wiem, czego jeszcze oczekiwałeś.
I did my best.
Zrobiłam, co w mojej mocy.
That was the best you could do for me.
Zrobiłaś, co w twojej mocy. Tak.
Yes. I don't understand why you're so upset.
Nie rozumiem, czemu się denerwujesz.
So you say that was your best, huh?
To było wszystko, na co cię stać?
I expected better from you, Brooke.
Spodziewałem się czegoś lepszego.
Hell of a lot better than that.
O wiele lepszego.
Done.
Nie wiem, co jeszcze mogłam zrobić.
I wanted you to put things in perspective for me.
Miałaś nadać temu, co się stało, właściwy wymiar.
Well, you certainly did that.
I zrobiłaś to.
During your speech, I was thinking back to all the times you and I shared the podium together.
Słuchałem cię, myśląc o czasach, kiedy oboje staliśmy na tym podium.
Our greatest triumphs,
O naszych triumfach.
believing that we finally achieved the lasting happiness that we strived for for so long.
O naszym przekonaniu, że wreszcie znaleźliśmy prawdziwe szczęście.
But it still isn't there.
Ale nie byliśmy szczęśliwi.
We still don't have it.
Teraz też nie jesteśmy.
You're just unhappy because of the decision your father made.
Jesteś nieszczęśliwy z powodu decyzji twojego ojca.
Why aren't we married?
Czemu się nie pobraliśmy?
Years ago, I left Taylor and my children.
Kiedyś opuściłem Taylor i nasze dzieci.
I walked out on my family to make a life with you and Hope and RJ.
Bo chciałem żyć z tobą, z Hope i RJ-em.
And then Nick came into it, and then Jack.
Ale pojawił się Nick, a potem Jack.
But we've dealt with that.
Poradziliśmy sobie z tym.
No, bro, I've dealt with it.
Ja sobie z tym poradziłem.
I've been as understanding and as accepting as I can possibly be.
Okazałem ci zrozumienie i akceptację.
Yes, yes, you have.
Tak, zachowałeś się wspaniale.
You've been incredible.
So what's one more little compromise, huh?
Co ci szkodziło postąpić podobnie?
Ridge, I'm not the one that hired Rick as president.
To nie ja awansowałam Ricka.
But that's really not the issue here, is it?
Zresztą tu nie chodzi o to.
What you're feeling, what you're talking about, this resentment.
Rozmawiamy o tym, co czujesz. A od pewnego czasu czujesz się urażony.
You've been hanging on to this for a while.
Oh, you don't think I have a right to be upset?
Dziwisz się? Wyrzuciłaś mnie z domu.
Kick me out of the house.
Żeby się
Rick needed me.
He played you, Brooke.
zająć Rickiem. On tobą manipuluje.
It was a con. And if you don't see that after everything that's happened,
Oszukuje cię, a ty tego nie widzisz.
Don't! Don't make this about my son.
Zostaw w spokoju mojego syna.
you're right.
Masz rację.
You're right. This is about us.
Rozmawiajmy o nas.
It's like we're cursed.
To jakaś klątwa.
We get so close, so close, and then everything just falls apart.
Jesteśmy blisko celu i nagle wszystko się rozpada.
Don't say it.
Nie mów tak.
How can I not say it, Brooke?
A co mam powiedzieć?
We've been doing this dance for so many years, and we're still not together.
Krążymy wokół siebie od lat i nadal nie jesteśmy razem.
It's frustrating as hell, Brooke.
To takie frustrujące.
The two things that I want in this world, to run Forrester Creations and to have you by my side.
Miałem tylko dwa marzenia. Prowadzić dom mody i mieć ciebie u swojego boku.
And now
Nie spełniło się żadne.
they're both gone. Gone!
Zniknęły.
What are you saying, Ridge?
O czym ty mówisz?
You let your son take my home, my job, and my dignity.
Twój syn odebrał mi dom, pracę i godność.
Rick hasn't taken anything from you.
Nieprawda.
I gave him a place to recuperate, Eric gave him a job, and you chose to step down.
Ja go przyjęłam do naszego domu. Eric dał mu pracę, a ty postanowiłeś ustąpić.
It's a pattern.
Wraca stary schemat.
Talk about destiny.
Rozmowa o tym, że jesteśmy sobie przeznaczeni, że pokonamy każdą przeszkodę.
How we always come back to each other, overcome every challenge. Why do we always have so many challenges?
Dlaczego jest tyle przeszkód?
Why is it always so damn difficult for us to get our lives together?
Dlaczego tak trudno nam razem żyć?
Maybe it's not really meant to be.
Może nie jest nam to pisane.
Maybe that's our real destiny.
Może to jest nasze prawdziwe przeznaczenie. Zawsze za sobą tęsknić.
Always longing for each other, but we can never really make it happen.
Nigdy się nie spotkać.
Maybe we got it all backwards.
Może rozumiemy wszystko opacznie.
Ridge, you are not giving up.
Nie poddawaj się.
I won't let you.
Nie pozwolę ci.
Do you hear me?
Słyszysz?
This feeling that you have right now, this anger and this resentment, it's going to pass.
Gniew, który teraz czujesz, minie.
But our love won't.
Ale nasza miłość się nie zmieni.
Our love is stronger than ever.
Jest silniejsza niż kiedyś.
I always thought so.
Też tak myślałem.
I always believed that we could get through anything.
Wierzyłem, że przetrzymamy wszystko.
Every choice I made, every decision I ever made was based on that belief, Brooke.
To miało wpływ na wszystkie moje decyzje.
But somebody always comes between us.
Ale potem zawsze ktoś stawał między nami.
My mother, Nick, countless others, and now Rick!
Moja matka, Nick, inni, teraz Rick.
When is it gonna stop?
Kiedy to się skończy, Brooke?
When's it gonna stop, Brooke? I have no idea.
Nie mam pojęcia.
I just don't know.
Ridge!
Ridge, zaczekaj.
Ridge, wait! Ridge! Ridge!